Czy ja tu może jeszcze dodam od siebie, że w drużynie Tery występują sami juniorzy. Są nawet takie nazwiska jak Mateusz Kawala, tutaj wspomniany przed chwilką bramkarz oraz Bartek Trader, którzy trenują z zespołem seniorów zespołów D, drużyny, które występuje w trzeciej lidze. Na pewno też to tutaj będzie procentowało na rozgrywkach halowych.
Myślę, że na pewno. Tutaj uważam, że tym chłopakom brakuje doświadczenia. To przede wszystkim z mojej obserwacji jako kierownika zespołu, a nie trenera, nie mam doświadczenia, jeżeli chodzi o prowadzenie zespołu i trenowanie, ale tak jak widzę, to faktycznie ograni oni są, mają predyspozycje, umiejętności. Dzisiaj bardzo ładnie pokazali się w takiej walce nawet siłowej. Bardzo obawiałem się tego, że przeciwko reprezentacji tutaj będą grali mniej agresywniej, poddadzą się takiej walce siłowej, co faktycznie miało miejsce. Naprawdę było widać walkę w każdym polu tutaj naszego zespołu. Faktycznie, tak jak powiedziałem, no ta obrona gdzieś nas zgubiła i takie bramki powpadały. Przyda się na pewno ich doświadczenie i z reprezentacji w juniorach. Dużo tych chłopaków tam faktycznie gra. I myślę, że z spotkania na spotkanie uda nam się gdzieś tą grę poprawić i jakieś zrozumienie na tej hali.
Tu jeszcze może ja zapytam się, jeżeli chodzi o Bartka Tradera, w połowie pierwszej połowy no, odniósł kontuzję. Wyglądało to dosyć poważnie. Jak to po samym spotkaniu?
Po samym spotkaniu wygląda to w ten sposób, że z mojej informacji Bartek uległ pewnemu stłuczeniu. Było to na tyle bolesne, że przy pomocy medycznej nie chcieliśmy podjąć tego ryzyka, żeby grał dalej i mogło to by doprowadzić do być może większego urazu. Czuję się dobrze w tej chwili i jestem przekonany, w rozmowie z nim myślę, że do następnego spotkania to wszystko już nie będzie miało miejsca i będzie mógł wystąpić w pełni sile.
Jeszcze tutaj pytanie do kierownika, wojownika Wiktorii Wapcz. Jak pan ocenia postawę swojego zespołu w dzisiejszym spotkaniu i w przekroju całej rozpoczynającej się ligi? I na co dzisiaj celuje wojownik Wiktoria Wapcz?
No, nie lekceważymy żadnego przeciwnika. Po ubiegłorocznej edycji wiedziałem, że jeżeli będą to juniorzy WD, to poprzeczka będzie wysoko zawieszona.
Wiedziałem, że to chłopcy wybiegani, dobrzy technicznie, ale jak to młodzi ludzie, mają gorące głowy. Lubią atakować, a mniej bronić. I to była <laughs> ich słabość, którą wykorzystaliśmy, no powiem, że w 100%, bo z gry mojego zespołu wcale nie byłem zadowolony, nie zagrali dzisiaj dobrego spotkania, ale jednak strzelili 10 bramek, czyli jest to, powiem, że miażdżąca przewaga. Wiem, że z ubiegłego roku kilku zawodników w świecie gra dzisiaj już w pierwszym zespole, także jest to taka mglista tylko przestrzeń, gdy zawodnicy z juniora przechodzą do seniorów, no i grają bardzo dobry futbol, także na pewno i ci zawodnicy potrzeba tylko im troszeczkę czasu, a zaczną grać lepiej. Tym bardziej, jeżeli jest to ich pierwszy mecz, no muszą sobie trochę to poukładać. Wiadomo, nie wszyscy dobrze się również czują na hali. Niektórzy lepiej grają na otwartym terenie. Także na pewno z meczu na mecz Tery będzie rosło w siłę i na pewno jeszcze nie jednemu tutaj pokaże, na czym polega piłka i będzie się liczyło w tej rywalizacji, czego przeciwnikowi życzę.
No cóż, my musimy już kończyć, pogania nas trochę czas. Przypomnijmy, o godzinie 15:00 będziemy w Wejherowie, GTK Wejherowo, Arkus, SMS, PZ Kosz, Łomianki. To już na tyle, jeżeli chodzi o rozgrywki Stalex Ligi dzisiaj. Będziemy oczywiście tutaj za tydzień kolejna STALEX Liga po godzinach. Będzie możliwość porozmawiania trochę dłużej o futbolu. A dzisiaj moimi Państwa gośćmi byli pan Tomasz Chyła, kierownik ekipy Tery, pan Marek Filarski, kierownik ekipy Wojownik Wiktorii Wałcz, Marcin Grodzki i Adam Nowak.
Dziękuję.